Siemaneczko, Meganeczka po remoncie silnika. Sprawdzimy, co poszło nie tak i dlaczego nie pracuje na pierwszym i trzecim cylindrze. Pięknie chodzi, co? No jest prawie dobrze. Z błędów w sumie nic specjalnego. Pierwszy i trzeci brak zapłonu. A żeby było naprawdę, bo to może być nie słychać. Jest wypadanie zapłonów, ale biedaczek zaparował. dwieście jeden tysięcy i rozleciał się silnik. A to jeden sześć, to jeden z najlepszych silników produkowanych bez Renault. Oprócz dwa zero turbo oczywiście. No dobra, coś tam się zaczyna dziać. Co? Mierzymy komprechę. Dobra, mierzymy pierwszy. Trochę kołem skręcimy. Zobaczymy, ile będzie. Dobra, więcej nie nabiję. No i dobra, ile mamy? Kurna, ostrość. Niecałe dziewięć. Yy, dwanaście i pół. Tutaj powinno być minimum. Dobra, teraz pierwszy. Słabo widać, ale zaraz będziemy widzieli. Dobra. Starczy, więcej nie nabiję. O kurwa. Tu coś ewidentnie w tym remoncie poszło nie tak. Dobra, to trochę chaotycznie teraz drugi. No nie ma opcji, no więcej nie nabiję. Choćby bardzo chciał człowiek, to... Kurwa, jeszcze sama se zaczęła kręcić. Dobra, zaraz przestanie. I co mamy? dziewięć. Pierwszy miał siedem, dziewięć, czwarty dziewięć, teraz trzeci. Dobra, no i sprawdźmy jeszcze ten trzeci. dziewięć i pół. Petarda. Z dwunastu. Jakie mówi, że ma być tutaj producent? Rozumiem, dziewięć jakby było jeszcze dla turbobenzyny, ale to jest wolno ssące jeden sześć. A teraz pokażę Wam kamerą, co tak naprawdę jest zniszczone w tym silniku, dlaczego on nie ma kompresji. Kamerką ruszamy, a Wy będziecie mieli zdjęcia z kamerki, bezpośrednio będziecie lepiej widzieć to, co się dzieje. Szybkie podsumowanie. Pomiar kompresji jakiś tam daje nam informację o kondycji silnika. Na zdjęciach widzieliście, jak wyglądają gładzie cylindrów. Co poszło nie tak? To już sobie sami odpowiedzcie. Dlaczego to się stało ogólnie? Bo silnik, dlaczego ta głowica w ogóle była robiona? Ponieważ silnik uległ przegrzaniu. Pękł wąż od chłodzenia tutaj od parownika. Wywaliło cały płyn i pan jechał, aż silnik stanął niemalże.
To już od razu w głowie się lampka zaświeca, że na sto procent trzeba zajrzeć do pierścieni, bo, bo potrafią pęknąć takie pierścienie, a jak już nie pękły, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że one pękną później już, po zrobieniu silnika. No tutaj tak mocno został ten silnik przegrzany, że aż tłok wyszorował nam cylindry. Wszystkie tłoki wyszorowały nam cylindry, z czego najgorzej pierwszy. I co? No i silnik jest tak naprawdę do tulejowania, do wymiany tłoków i to da się naprawić spokojnie. Także ten samochód wraca z powrotem do mechanika, który zlecił mi tylko to sprawdzić, dlaczego on po prostu po robocie głowicy tak źle chodzi, tak? No to jest sprawdzony. Yy, on sam naprawia, to jest jego samochód sobie, tak? Nieważne, no. Zrobi to, będzie śmigał. Tak naprawdę fajny to jest samochód, akurat mi się te podobają, Renie. Ładne są. Dobra. I co? Wraca, a ja biorę się za następny. Trzymajcie się, cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.